Siema, tu VIXIM i dzisiaj jesteśmy znowu w Fortnite. I tym razem moja siostra nie będzie grała niestety, ale mam coś fajnego. Będę grał na losowym duo w Fortnite. Jak trafię na jakiegoś e, po prostu e, zagranicz, z zagranicy gościa, to będę mówił po angielsku. Mam już ściągę na wszelki wypadek, ale mam nadzieję, że nie będę jej używał. No to zaczynamy. Ogółem mam na przycisk e, głos, e, czas głosowy. No więc będę mógł do was gadać. Mam nadzieję, że to zadziała. Że będę słyszeć, bo jak nie, to będę musiał ten odcinek od nowa. Ale nieważne. Teraz poczekam, aż się połączy, no i ogółem e, się na początku przywitamy. Czyli zapytam go, skąd pochodzisz, bo ja pochodzę z Polski, czyli where are you from, because I'm from Poland. Na początku po angielsku, bo jak odpowiem, że I'm from Poland, to po prostu po polsku będę im mówić, będzie o wiele łatwiej. Okej. Gościu na razie jeszcze go tak jakby nie ma. Okej, jest. Wiadomo, czy ma mikrofon. Dobrze, mamy, to zaczynamy. Where are you from? Because I'm from Poland. Nie słyszę, co, co on mówi. Wyszedł. Rozumiecie to? Wyszedł. To wszystko zaczynamy od nowa? Spróbujemy. Spróbujmy. Opuść rozgrywkę, wyjść. Coś się nie udało. Pewnie pomyślał, że go nie wiem. Ok, mogę wam przeczytać, co mam na ściądze. Where are you from? Because I'm po from Poland. Skąd pochodzisz? Bo ja pochodzę z Polski. Help me please. Pomóż mi proszę. I takie podstawowe jak jest, no to wiecie na pewno. Where flying here? Lecimy tu. No to jeszcze raz wejdźmy. Może tym razem się uda. Za pierwszym razem coś się nie, nie powiodło. Mam nadzieję, że będzie z Polski tym razem. Bo tamten to chyba nie wiem z jakiego. Możliwe, że z Anglii, ale nie, nie zrozumiałem. No dobrze. Poczekajmy, aż się włączy. Już się włącza. Jak będziemy. Gościu jest.
I teraz po angielsku. Mam nadzieję, że zrozumie. Where are you from? I, because I'm from Poland. Czemu mi się pokazało, że gada? To znaczy, że tam lecimy. Where are you from? Chyba nie odpowie. Because I'm from Poland. Chyba nie zrozumiał. Trudno. Albo po prostu nie chcę włączyć mikrofonu. Ja też nie chciałem, ale postanowiłem, że okej, dla dobra odcinka to zrobię. Dobra, zagrajmy jedną rundę, nawet jak on nie chce gadać, to po prostu będę do niego gadał, on może, może rozumie, tylko nie chce ga gadać ze mną. Albo po prostu się boi z obcymi ludźmi gadać, ale nieważne. Ja już raz grałem, to było... O, też z Bambikiem. Nie wiem, ma osiemnasty poziom, a to jest gorsze ode mnie, ale nie, ale nie oceniam go. Może nawet lepiej umieć grać ode mnie, tylko na przykład miał, nie, nie grał w tym sezonie, bo chyba co sezon się resetuje. Tak mi się wydaje. Okej. A jeszcze zniszczę tę półkę. Leci jab- jabłuszko i zjem go. Ach, wędkę sobie zabiorę, będę sobie wezmę, by mieć jakąś broń. Wędka to się przyda do tego, na przykład, żeby... Where are you from? Nie chce mi odpowiedzieć. Spróbuję zapytać. Nie, bo się boję, że jakiś błąd popełnię albo coś. A trudno. Na razie polećmy poszukać jakichś itemów w tych kontenerach, może coś będzie. A jak nawet nie będzie, czy on włączył? Nie wiem, czy włączył mikrofon, bo już... A nieważne. O, tu jest broń. O, skrzynka.
Trochę amunicji. Poczekaj. E, to jest niepospolite, to chyba to będzie lepsze. I ogółem zabiorę też to i, i rzucimy sobie. Stop here! Mogę mu powiedzieć, żeby się zatrzymał. Gościu, poczekaj. No i to już dla mnie było tylko. Zabierz te bandaże. Ach, zapomniałem sobie przetłumaczyć, gdzie idziemy. Eee, jakby to sformułować. Następnym razem, jak zrobimy coś takiego, fajną ma teksturkę, czyli po prostu grał w poprzednich sezonach. Bo w tym sezonie mało grał. I nie ma skina, ale ma teksturki. Tak jak ja. Właściwie. Mam teksturkę do tego, tak. Fajna teksturka taka animowania. O, lepsza strzelba. Sobie to posegreguję. Okej. Pamiętam, że miałam kiedyś misję zatańczyć przed pomnikiem. Była dziwna misja, się zastanawiam, po co tańczyć przed pomnikiem. Ale zatańczyłem i zdobyłem expa. Oj, halo. Czemu się tutaj... Yy... Nie jak powiedzieć, że jest taki cichy. To nic nie będę mówił po prostu. Nie będę im też mówił, że są na odcinku. Ale... Okej. Gdzie ten gościu jest? Piję sobie potkę. Okej, sobie tu zbuduję schodki. Oj. Jestem noob. Okej. Gdzie on jest? To znaczy, gdzie mamy iść. Okej. Okay. Też tam. Jest niezniszczalny, zapomniałem. Okay. Wybuduję się do góry. Przebuduję się tak. Teraz do tyłu budowanie. Też ja, mi lepiej wychodzi do tyłu budowanie niż do przodu.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie on idzie. Idziemy mniej więcej. Chciałem, żeby poszliśmy tu. O, widzę już go. Czekaj, rzucę mu jabłuszko. Okej. Właśnie moja siostra przyszła. Chcesz się przywitać?
No elo, Ym, jakby co, nie wiem, co tam się dzieje, przyszłam tylko po mój sprzęt. Do widzenia.
No.
Ym, łapkujcie i tak dalej, subskrybujcie, do widzenia.
Okej.
Adios.
Okay. <laughs>
Uczę się hiszpańskiego.
Chcę się uczyć, wiesz.
Uczę się.
Uczysz? Przez tłumacza.
Hola, soy Ania.
Przez tłumacza się uczysz, tak?
Mhm.
Biorę sobie troszeczkę tych. Gdzie gość jest? Dam mu jabłko. Nie chcę jabłka? On nam nie odpowie raczej. Może mu powiem po prostu baby i pójdę sobie. To jednak chodziło wam w większości o to. No to mu powiem. Baby. No i wyjdę. No, gość raczej mnie nie zna w ogóle, bo nawet jakby był Polakiem, to by na pewno mnie nie znał, bo nikt mnie praktycznie nie zna. No ale trudno. Dobrze, to jeszcze raz spróbujemy. Dwie próby za nami, żadna się jeszcze nie powiodła. Jak się uda znaleźć Polaka, to mu na końcu powiem, że jest na odcinku. Ciekawe jak zareaguje, ale na pewno jak mu, jak mu powiem, to on powie, że nie zna i w ogóle później. A, nieważne. Okej, spróbuję. Teraz trzeba się skupić. Okej. Okay. Na początku, na początku poczekajmy, aż pojawi mu się znaczek mikrofonu. Nie wiem dlaczego, dlaczego mi się nie pojawi znaczek mikrofonu. Where are you from? Because I'm from Poland. Coś mówi, ale mało. Jesteś Polakiem?
Okej. To możemy tu polecieć. Dobrze, znaleźliśmy Polaka, jest dobrze. John Boy się nazywa. Przynajmniej tak myślę, bo tak cicho mówi, że nawet nie wiem, czy powiedział tak, czy nie, czy no, czy jest. Możliwe, że powiedział no po angielsku, a ja zrozumiałem, że tak. Pełna amunicja, jaki, jakiś pistol, taki M K. Się wyciszył, już nic nie mówi. Spłoszył się. Jak się dowiedział, że gra z tym, z Polakiem. Okej. Przynajmniej tak myślę. Raczej nie, ale takie sobie teorie wymyślam. Że się chłopak spłoszył. Zamienię sobie na to. Będę do niego mówił po polsku, bo mi się wydaje, że jest Polakiem. Więc ja amunicji zawsze sobie zabiorę. Ale nie, nie, nie. Zasypię się i a tak tutaj są schody, więc tu przejdę przez to. Pomóc ci? A on jest jednak blikiem, no nieważne. Nie wiem, jak go zapytać, czy jest, ale chyba dobrze, zabiorę sobie banana. Zaznaczył banana, czy strzelbę dźwigniową? Odznaczy, mam pomysł. Zabiorę to i później sobie pomyślał, że okej. Okay. Nie, jak mu powiedzieć, okej, to chyba jest jednak gościu z Anglii. Nie, jak powiedzieć gościu z Anglii. Dobrze, po prostu powiem gość, będę do was mówił gościu z Anglii, ale do niego po prostu nie wiem, jak będę mówił. Po prostu nie będę mówił. Będę mówił help me, please, albo inne rzeczy. No i tak, na razie. Ale w końcu udało nam się nawiązać z kimś połączenie i nie wyszedł od razu. Wow, wow. Help me! Okej, o. Oj. A, dobrze. Yy, nie ma nic ciekawego.
Piję sobie potkę. To jest kolejny Anglik. Już trafiliśmy na trzech Anglików. Jeden od razu wyszedł. Nie, czekaj, ile my trafiliśmy? Chyba dwóch. To jest trzecia próba, tak. Jeden od razu wyszedł, drugi nawet się trzymał, ale nic nie mówił. A teraz jest dobrze. I rzucę mu fotkę, jak będzie chciał, to sobie weźmie. Nie? Okej. Słychać, że ma jakiegoś brata czy siostrę młodszą a, przyłożyć. Okej. To lecimy. Może to się uda. Ja sobie tutaj użyję kryształka. Czemu gościu chce, żeby poszliśmy do pusto? Nie wiem, ale jest snajperka. Sobie chę- z chęcią ją wezmę. Ja sobie tutaj... Jestem troszeczkę samolubny, bo tam sobie zabrałem cały ten, ale trudno. Da sobie radę. No ma być ostatnia runda. Zobaczymy, czy wygramy, czy nie. Jak wygramy, to to i tak to będzie ostatnia runda. No. Nic, nic tego nie zmieni. Czekaj, zapytam go. Where are you from? Nie zrozumiem. Azja? Okej. Dobrze zrozumiałem, a tak naprawdę nie zrozumiałem. Nieważne. Mam nadzieję, że spotka dzisiaj Polaka. Ale to była, była mała szansa, że tak się stanie. Halo. Czemu te kryształy są jakieś... Te kryształy są pobagowane, no. O, lama. Lamy znalazł gościu. Okej. Okay. Ja tam się nie mogę dostać. No i gościu sobie zniszczy tą lamę. I tu nie obchodzi, mam tu. Poważnie. Nie umiem wejść pod górę. Okej. Help me!
Nie mam już materiałów. Oj. Okej. Thanks. To coś zleciało legendarnego. On to zabrał chyba. O, trudno. Oj. Apteczkę. Zabiorę z tego. Poczekaj, dam mu to. E, poczekaj. E, tak. Masz, masz. Um, on ma tą broń jego. Okej, zapadzimy. Gdzie lecimy? Tam lecimy. Może tutaj. Taką ma fajną broń. Okej, gość. Player. Powiedziałem po prostu gracz. Może się trochę uleczę jednak. Troszeczkę się uleczę. Gdzie ten typiarz jest? Aha, tam się tłuką. Okej. Powrót do lobby. Kończymy ten odcinek. No to dwa, trzy, dwa razy nam się nie udało. Za trzecim nam się udało. Więc dobrze. No to...